Siemanko widzowie, z tej strony Rafał i Michał. To jest jedenasty odcinek z serii Rivals i dzisiaj będziemy pokazywali wam triki. Michał, przyjmij zaproszonko.
Eloszka widzowie.
Oj, nie to, dobra. No to na razie zagrajmy sobie jeden na jeden i ja wam pokażę coś, o czym Michał nie wie. I
Widzowie, pierwsze triki na ręce.
pierwszy, pierwszy trik na ręce, jak się idzie, nie, nie to zaproszenie.
Dobra, widzowie, ja pokazuję pierwszy trik.
Chodźcie.
Jeżeli ktoś nie ma podkładki do skoku, ani tego, ani warpera, bo nie wie, jak zdobyć, chce się przedostać szybko na drugą stronę, bierze sobie R P G, stawia się, ustawia się tutaj na rogu, robi ślizg, tak o, właśnie jest w stanie przelecieć od razu.
Patrzcie. Patrzcie, robicie sobie coś takiego i chodzicie po prostu i no i po prostu to jest... Dobra, nie, nie komentujecie tego.
Po prostu zabijamy Rafała.
Weź udostępnij ekran, udostępnij ekran.
Czekaj już.
Dobra widzowie, patrzcie jeszcze raz. To miało tak naprawdę wyglądać tak. Bum, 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 bum.
Udostępniam ekran. No czekajcie, ja Rafałowi udostępnię.
No i coś tego zacina. No.
Udostępniłem.
Troszkę zalaguje, ale... No dobra.
No to pokaż widzom mój ekran, co, co mi za trika chodziło. Nie bij mnie.
No dobra, czekaj, pokazuję.
Patrzcie widzowie, nie macie podkładki ani warpera, nie postawicie tu podkładki albo tu warpera i tam, to robicie tak, bierzecie R P G, ślizg i tak o, nie tak, poczekaj jeszcze raz widzowie, bo mi to, mi to ledwo wychodzi.
Jak ktoś laguje, laguje trochę, ale tylko tak. Ja pokażę tego samego trika.
Tak, tak.
Jak to wygląda.
Ślizg, skok i coś takiego i jesteście na drugiej stronie, nie potrzebujecie czegoś takiego.
Dobra, widzowie. Więc dobra. Ja pokażę podobnego trika, daj się zabić.
Okej.
A, halo.
Okay. <laughs>
Więc dobra, mm, patrzcie. Michałowi moim zdaniem chodziło o coś takiego.
O co? Ja patrzę.
Patrzcie, ja zrobię coś takiego i bum, bum i bum nożykiem od tyłu.
Nie, patrz, chodziło mi o coś takiego, zobacz. Bum, bum i bum! Komuś na resp nożem.
Bum, bum i bum komuś na respa.
No, tylko że nie, tak, to źle, źle robisz, patrz. To chodzi, patrz. Hmm? Nie tak, nie tak, daj mi jeszcze raz, daj mi jeszcze raz.
A dobra.
Nie, ja źle zrobiłem, ja.
A już rozumiem, stary, już rozumiem.
Patrz.
No dobra, ale patrz, tak będzie łatwiej, patrz.
Pum!
Chodź, patrz, ja ci udostępnię ekran.
No. Nie musisz, ja widzę, ja widzę, nie musisz.
Dobra, to czekaj. Czekaj, nie bij, no nie bij.
No wiem, misclick miałem.
Patrz, robicie, widzowie, tak, tu idziecie i walicie tu i tak, tak będzie łatwiej, tak będzie łatwiej.
No tak, no to o to też mi chodzi. No takie też mi chodzi właśnie.
No coś. Ale z rogiem to będzie łatwiej. I bum!
Pum!
Dobra, widzowie, nie o takie jeden na jeden nam chodziło. Widzowie, kolejny.
Dobra, no to teraz pokażę wam trika z minigunem, które... Pokażę wam najlepsze bronie, jak macie miniguna.
A ja wam pokażę trika z podkładką.
E, jakbyście mieli, jakbyście mieli e, tego, jakbyście mieli kolegę z drużyny, to słuchajcie, on wam pierdnie rogiem i wy lecicie na niego i jak przylecicie z rogiem, to, to po prostu e, on będzie leciał, a, a wy go, chodź tu do mnie bliżej, a wy go bum, zamrażacie, a minigunem można rozmrozić.
Jeżeli macie, on mnie nie bije. Weź mnie nie bij. A widzowie, patrzcie. No, czekaj, weź mnie. No nie zabijaj mnie, mówię coś.
Minigunem można lód rozmrozić.
Patrzcie, widzowie, jeżeli macie podkładkę, powiedzmy niby tutaj, nie? Wybija was, a wy takie tu i tu, shotgunem po prostu.
I bum, shotgunem.
Shotgunem. Patrzcie, widzowie. Bum. Komuś na respa wbijacie i od razu go shotgunem. To jest taki prosty.
A widzowie, nie wspomniałem o jednej rzeczy. Subskrybujcie kanał.
A teraz, a teraz shotgunem wbijamy do Rafaliczka. <laughs> Nie no.
Chyba do ciebie, lamusie. Dobra, widzowie. No to teraz pokażę wam trika, o którym mogły wiedzieć osoby.
Ja,
Ale nie jestem pewien. Patrzcie, takie bronie i macie łatwego winka, bo patrzcie.
ja robię podkładkę.
Michał, bijemy się. Trąbicie sobie rogą, lecicie ręcami tym.
Ja zrobiłem trika kolejnego z podkładką.
I musicie mieć, żeby miał, o, i by, żeby był tak i wtedy możesz latać po mapie, normalnie sobie latać po mapie możesz.
A coś takiego z podkładką też jest dobre, bo możesz się wybić wysoko, nie?
No właśnie.
Potrzebujesz tej pułapki, patrz. Pa widzowie, patrzcie na mój ekran. Rafał, pokaż mój ekran.
Czekaj już. O nie, bo ja go tego waliłem.
Pokażę mój ekran.
Czekaj, bo coś się stało.
Ja.
No dawaj.
Patrz. Wy robicie tak, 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 i albo tak, albo lecicie komuś tu.
No dobra, to ja go te...
Albo lecicie Rafalikowi tak.
Ja teraz go pokażę na u mnie. Patrzcie, czyli on miał bronie takie. Shotgun, Daggersy, to i to. No zobaczcie, stawia, stawiacie tutaj półpłytkę i tutaj. I teraz patrzcie, lecicie sobie tak, tu i shotgunikiem sobie lecicie po prostu.
No coś takiego, widzowie, o taki trik chodziło.
Bum. Widzieliście? Prawie go zabiłem.
<laughs> Ta prawie miałem sto dziewięć.
A teraz wam pokażę trika, który jest bardzo potrzebny do Rivals. Takie bronie. Karabin, karabin szturmowy, widzowie.
No dzisiaj w większości to wam Rafał pokazuje.
Daggersy. Weźmy je, bij Daggersy, którymi można Michała pokonać łatwo.
Bijemy Rafała.
Którymi można Michała pokonać łatwo. Nożyk i róg. I patrzcie. Ktoś ma skilla, to obija go nożem i... A, dobra, jeszcze raz, bo nie pykło mi.
<laughs> Halo, miałem dziesięć H P, a ten obija go
Patrzcie. Bijecie przeciwnika,
Czekaj, idę.
aż będzie miał, aż zabierzecie mu bardzo dużo H P.
Aż, aż, aż zginie Rafał.
I patrzcie, on nie wie, a wy tutaj.
Dobra, nie musisz tego dosłownie pokazać.
No w sumie coś, coś nie pykło mi. Obijacie przeciwnika. No i na ten, co nawet triku nie da pokazać. Dobra, to była pierwsza runda, w której pokazaliśmy wam trik.
Coś? Nawet, nawet mi coś nie.
Teraz już gramy normalnie. Michał, przyjmij. No i dobra. Gra z kurczaka.
Rafał, daj linka w opisie do mojego kanału, please.
Dobra, no a i subskrybujcie kanał też. Moi i Michała.
I Michał Real jeden też.
Zagrajmy sobie ranking, po prostu siedem minut nam to zajęło. Ale pokazaliśmy wam jedne z trików.
Ja. Stary, ja mam dziewięćset rangi, brakuje mi tak mało do Silver trzy.
Brakuje mało do Silver Tube. Widzowie, dzisiaj by... Jezu, jak to słychać wszystko. Już. Problem ogarnięty.
Robię Rafał sobie gdzieś poszedł.
Nie, poszłem tylko zamknąć drzwi. Dobra, ja banuję mapkę. Mm.
Ale oni... <laughs> Kurde, myślałem, że panują.
Ale wiesz czemu? Szkoda, kurde, że ty granatnika nie masz. Dobra, zbanujmy. Dobra, czekaj.
Czekaj. Musimy pomyśleć.
Niech zbanują, dobra.
Musimy pomyśleć nad kolejnym. No chciałem tarczę.
Dobra, więc dobra. Ja biorę tak, granatnik, daggersy, nożyk i molotow. Ty weź róg.
Ja widzowie, ja jestem jednym z mądrzejszych graczy.
Weź róg. Weź róg, a. A, dobra, znam to.
O.
Patrzcie, bum.
Widzowie, ja jestem mądry ogólnie. Błażej jest nadal co prawda mądrzejszy ode mnie w Rivals, ale, ale ja jestem drugi, ja jestem na drugim miejscu.
Nieprawda. Został.
To dokładnie wiem, że najlepiej ich wciągać po prostu na spawna. Albo i tak od tyłu lecieć na przykład widzowie. To jest lekcja dla was, żeby nigdy za bardzo się tego nie rzucać na przeciwnika tak jak on wie, że ty się rzucisz, tylko ono wiecie, tak po prostu czekać. Dobra, ja idę z kolejną pułapką, postawię ją gdzieś tutaj.
Wywali.
Skuł się, skuł się, skuł się na mojej pułapce.
Tu jest!
Możesz go na spawna, ja nie żyję, możesz go na spawna, bo tam jest moja. No.
Dobra, widzowie, no Michał co prawda dodał więcej H P, ale to nic. Ja.
No jak ja więcej? A bez hitu. Po prostu mu stałem przed nosem. No. Dobra, też pamiętaj, żeby pułapki stawiać przed nosem, a nie czekać. Dobrze.
Jak coś on zaszytkami mnie porobi. A jakie masz bronie ogólnie? A, R P G.
Strzelanie, no widzi.
Ten R P G, R P G jest na hita. Chyba.
Gdzie on jest? Ja go nie widzę nawet. O dobra. Widzę, widzę.
Nie, nie można sporo. Ale lamusowaty.
No nie mówiłem, że jestem mądrym. Mówiłem, że jestem mądrym graczem. Inteligencja, kurde. To jest inteligencja. To jest inteligencja normalnie.
Dostał?
Pułapka, pułapka dla...
Jeden ma jeden. Jeden miał jedno H P. Drugi ma low.
Stary, no ja jestem, no, ja jestem pułapkiarzem i pułapkiarzem. Dawaj go do mojej pułapki, dawaj go do mojego trapa. Masz go do pułapki, masz go do pułapki mojej.
Ja mam low, nie? O nie.
Też malą. Bo go biłem.
Jezu.
Ja nie wierzę, widzowie. Rafał, musimy weź też, no właśnie. Postawmy je w jakichś takich randomowych miejscach, żeby oni się totalnie tutaj nie spodziewali, gdzie my je mamy. No widzisz? No się nie spodziewał, że akurat tutaj będzie pułapka. Tak musimy stawiać. Żeby oni jakby nawet nie, nawet nie myśleli, że tam, że tam możemy je postawić. Tak musimy. Na inteligencję, kurde. No wie, to jest inteligencja. Nie to Kurna, przypadkowo postawiłem obok twojej.
To dobrze, jak wejdzie w jedną, to się zabije na hita.
No to no wiem. Nie drugi, mnie drugi poleciał prawie. Prawie mnie zabił drugi, ja mam low. Zabiłem jednego. Dałem go w pułapkę! Dowie!
Dobra, sto pięćdziesiąt glory dostałem.
Ja u dwadzieścia cztery i mam już e, dziewięćset pięćdziesiąt siedem tego, więc tak niewiele brakuje.
Ja mam siedemset osiemdziesiąt osiem.
Mam dziewięćset pięćdziesiąt siedem.
Dobra widzowie, w tym, ten, w tym odcinku to już będzie wszystko. A, tajna informacja widzowie. Dzisiaj, e, nie wiem o której godzinie, ale dzisiaj będzie shorts z Farming Simulatora dziewiętnaście. No i ja się z wami żegnam. Nara!